Witam serdecznie. Moim i Państwa gościem w Tygodniu Pacjenckim, w dniu, kiedy rozmawiamy o kardiologii i niewydolności serca, jest pani doktor Marta Kałużna-Oleksy z pierwszej Kliniki Kardiologii Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i prezes Polskiego Stowarzyszenia Osób z Niewydolnością Serca. Witam serdecznie, pani doktor.
Witam Państwa bardzo.
Zanim przejdziemy do rozmowy konkretnie już na temat niewydolności serca i tego, co jest jego powodem, chciałabym nawiązać do pewnego osobistego właściwie doświadczenia. Przed naszą rozmową skorzystałam z ankiety, która jest dostępna na stronie internetowej stowarzyszenia, które pani reprezentuje. Ta ankieta ma za zadanie określić to, czy jest się w grupie ryzyka osób zagrożonych niewydolnością serca. I muszę przyznać, że wynik otrzymałam pozytywny, że rzeczywiście zagraża mi niewydolność serca. Przy czym nie zaznaczyłam takich, myślę, kluczowych przyczyn, które mogłyby wskazywać na tę chorobę, takich jak na przykład przebyty zawał serca, wiek albo cukrzyca. I chciałabym zapytać panią doktor, co w tej sytuacji powinnam zrobić i co powinien zrobić każdy, kto taki test u państwa na stronie wykona i będzie miał podobny wynik.
Bardzo się cieszę, że skorzystała Pani rzeczywiście z tej możliwości wypełnienia na naszej stronie ankiety. Ta ankieta została przygotowana po to, żeby rzeczywiście uwrażliwić osoby, które być może uważają, że mają jakieś dolegliwości, które w ostatnim czasie się pojawiły, na to, czy rzeczywiście nie prezentują objawów sugerujących niewydolność serca. I ankieta ma na celu nie zdiagnozowanie tej jednostki chorobowej, bo to jest oczywiście niemożliwe bez wizyty u lekarza, ale przybliżenie nas do tego, czy powinniśmy z takiej pomocy lekarza skorzystać. I jeżeli tutaj u Pani ten wynik wyszedł pozytywny, to to, co ja mogę zasugerować i co powinnam zasugerować, to jest to, żeby udać się do lekarza rodzinnego, który rzeczywiście wykona pewne badania podstawowe, chociażby badania laboratoryjne czy badanie EKG, i ewentualnie na tej podstawie oraz na podstawie tych objawów, które Pani w tej chwili prezentuje, czy też tych czynników ryzyka, które Pani ma, wyślę Panią dalej do kardiologa. Taka powinna być droga, dlatego że właściwie rozpoznanie niewydolności serca to jest dość skomplikowany proces i nie wystarczy wykonać jednego badania, żeby powiedzieć, że pacjent ma tę niewydolność serca. Wymaga to najczęściej wykonania kilku badań, w tym badań laboratoryjnych, a na końcu jeszcze badania echokardiograficznego, żeby typ niewydolności serca odpowiednio rozpoznać. Więc najpierw lekarz rodzinny, a potem najczęściej, jeżeli lekarz rodzinny uzna to za stosowne, wizyta u kardiologa.
Za chwilę jeszcze przejdziemy do rozmowy szerzej na temat tego zjawiska, jakim jest nierozpoznanie niewydolności serca. Natomiast wróćmy jeszcze do samego początku. Proszę powiedzieć, pani doktor, co jest powodem niewydolności serca?
Niewydolność serca to nie jedna choroba, to jest pewien zespół kliniczny, zespół objawów klinicznych i do tej niewydolności serca może prowadzić wiele różnych chorób kardiologicznych. Tak dość kolokwialnie mówiąc, możemy powiedzieć, że niewydolność serca to jest pewna faza zejściowa chorób kardiologicznych. I paradoksalnie, czym lepiej leczymy pacjentów w ostrych stanach, na przykład bardzo dobrze leczymy w tej chwili w Polsce pacjentów z zawałami serca, z chorobami zastawek, my przedłużamy tym pacjentom życie, ale w ten sposób poszerza się czy zwiększa się populacja pacjentów, którzy w przyszłości mogą rozwinąć niewydolność serca. W związku z tym na niewydolność serca patrzymy bardzo szeroko. Najczęstszymi przyczynami niewydolności serca, które właściwie odpowiadają za około 90% niewydolności serca, to jest choroba wieńcowa, w tym przebyty zawał serca, ale niekoniecznie trzeba przebyć zawał serca, żeby rozwinąć niewydolność serca. A drugą taką jednostką chorobową jest nadciśnienie tętnicze. I podkreślam to bardzo, dlatego że często pacjenci z nadciśnieniem tętniczym nie zdają sobie z tego sprawy, że w konsekwencji nieleczonego nadciśnienia tętniczego może dojść u nich do rozwoju niewydolności serca. Innymi już takimi rzadziej występującymi przyczynami niewydolności serca to na przykład choroby zastawek serca, zarówno takie wrodzone, jak i te, które pojawiają się w ciągu życia, na przykład przebyte zapalenie mięśnia sercowego, czy różne choroby uwarunkowane genetycznie, na przykład kardiomiopatię, ale też wpływ pewnych czynników toksycznych, na przykład alkoholu albo leczenia chemioterapeutycznego. Dlatego my w wielu różnych sytuacjach musimy myśleć o tym, że pacjent z daną jednostką chorobową może mieć niewydolność serca albo może ją w przyszłości rozwinąć.
No właśnie, pani doktor, musimy mieć to na uwadze, że pacjent może taką niewydolność serca rozwinąć. Proszę powiedzieć, jaką rolę w diagnostyce pacjentów z niewydolnością serca odgrywają lekarze POZ?
Rola lekarzy POZ nie jest łatwa w tej całej diagnostyce niewydolności serca, dlatego że niewydolność serca, takim głównym objawem niewydolności serca jest duszność. Jest to najczęściej duszność początkowo pojawiająca się w wysiłku, następnie, jeżeli ta niewydolność serca trwa dość długo albo jest zaawansowana, może nawet pojawiać się w spoczynku. Czyli w momencie, kiedy pacjent na przykład pokonywał jakąś większą odległość, teraz jej nie może pokonać, powiedzmy wchodził na trzecie piętro bez zatrzymania, teraz nie może pokonać takiej odległości bez zatrzymania się na przykład co każde piętro, wówczas rzeczywiście jest to taki sygnał, że być może ma tę duszność właśnie wynikającą z niewydolności serca. I to jest kluczowy objaw niewydolności serca, ale ta duszność nie jest specyficzna i typowa dla niewydolności serca. Ona może wystąpić w wielu innych chorobach, chociażby w chorobach układu oddechowego.
Dlatego czasami bardzo trudno jest rozpoznać, co to akurat w tym momencie u pacjenta jest. W związku z tym ten lekarz rodzinny nie ma łatwego zadania, bo pacjenci często zgłaszają się z danym objawem i dalej wymagają rzeczywiście diagnostyki, żeby zbliżyć się do tego odpowiedniego rozpoznania. Rola lekarza rodzinnego w diagnostyce niewydolności serca niewątpliwie powinna polegać na tym, że lekarz rodzinny powinien wykluczyć inne przyczyny, jeżeli jest to oczywiście możliwe, wykonać podstawowe badania laboratoryjne, podstawowe badania takie jak badanie EKG. I jeżeli ma duże podejrzenie co do tego, że pacjent ma rzeczywiście niewydolność serca, to rzeczywiście ta dalsza diagnostyka powinna się odbyć w warunkach lekarza specjalisty kardiologa, z tego powodu, że już pewne specjalistyczne badania, takie jak na przykład ocena stężenia peptydów natriuretycznych, to już w badaniach laboratoryjnych, jak i wykonanie badania echokardiograficznego odbywa się już nie w poradni lekarza rodzinnego, a w poradni kardiologicznej. Także lekarz rodzinny powinien być bardzo czujny, powinien się sugerować tym, że być może pacjent dalej powinien być diagnozowany. Ja chciałam podkreślić, że ta rola lekarza rodzinnego jest dużo większa w prowadzeniu pacjentów z niewydolnością serca. Jeżeli pacjent już ma rozpoznaną niewydolność serca, już wiadomo, że takie rozpoznanie jest postawione, to wówczas często ci pacjenci mają tak zwane zaostrzenia niewydolności serca, czy też dekompensację tej choroby i wymagają modyfikacji leczenia, najczęściej leczenia moczopędnego i powinni się po prostu jak najszybciej udać z takim zaostrzeniem swoich objawów do lekarza rodzinnego, który właśnie podejmie decyzję, czy jest to pacjent, któremu można zmienić ze spokojem leki w warunkach ambulatoryjnych, czy jest to już pacjent, którego natychmiast należy, czy też niebawem wysłać do szpitala, żeby tam zajęli się nim specjaliści i żeby wdrożyć leczenie dożylne. Więc ta rola lekarza rodzinnego w diagnostyce jest też ważna, ale najważniejsza jest w prowadzeniu pacjentów już z rozpoznaną niewydolnością serca, bo są to pacjenci chorzy przewlekle, są to pacjenci, którzy już z tą chorobą do końca swojego życia będą się borykać.
A <clears throat> dlaczego dochodzi do tak częstego zjawiska, jakim jest właśnie nierozpoznanie choroby?
Mamy w Polsce duży problem z tym, że niewydolność serca dotyczy ponad 1 200 000 osób w naszym kraju. Czyli jest to jakby ogromna populacja, a my ciągle jeszcze o tej niewydolności serca mówimy mało. I wydaje mi się, że są takie dwie główne przyczyny tego, dlaczego tę niewydolność serca rozpoznajemy jeszcze zbyt rzadko. Pierwsza to jest to, że pacjenci często właśnie z uwagi na to, że niewydolność serca nie ma swoich typowych tylko i wyłącznie dla siebie objawów klinicznych, Często te objawy są na początku bagatelizowane, zrzucane na to, że ktoś jest zmęczony, starzeje się i pewne objawy są po prostu przeoczone. Stąd pacjenci nie zgłaszają się w odpowiednim momencie do swoich lekarzy i dalej ta diagnostyka nie zostaje przeprowadzana. A druga sprawa to rzeczywiście to, że często choroby towarzyszące, a wśród pacjentów z niewydolnością serca tych chorób towarzyszących jest bardzo wiele, w tym właśnie choroby układu oddechowego z uwagi na swoje zbliżone objawy, czyli przede wszystkim duszność, powodują, że gdzieś do tej diagnostyki dochodzi po prostu później niż powinna się ona odbyć, a w niewydolności serca bardzo ważne jest to, żeby rzeczywiście tę chorobę szybko rozpoznać, jak najszybciej jest to możliwe, wdrożyć odpowiednie leczenie, no bo tylko wówczas uzyskujemy odpowiednią redukcję ryzyka tych pacjentów.
Pani doktor, w jakim kierunku powinna zmierzać edukacja społeczeństwa, tak aby nas rzeczywiście mogła w porę uchronić przed pojawieniem się choroby, przed pojawieniem się właśnie niewydolności serca?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo rzeczywiście my, mówiąc o niewydolności serca, mówimy o chorobie, która jest chorobą przewlekłą, której rzeczywiście możemy poprawić rokowanie odpowiednio wcześnie, stosując odpowiednie leczenie, ale to, na czym nam najbardziej zależy, nam lekarzom myślę, ale myślę, że wszystkim, to to, żeby do rozwoju takiej choroby nie doszło, to, żeby do rozwoju niewydolności serca nie doszło. Jeżeli my mówimy o niewydolności serca jako o schyłkowej fazie wielu chorób kardiologicznych, właściwie wszystkich chorób kardiologicznych, to jeżeli mówimy o profilaktyce, rozumiemy ją w bardzo szeroki sposób. Mianowicie chodzi o to, żeby nie doszło do rozwoju wszystkich tych chorób, które do niewydolności serca doprowadzić mogą. Ta profilaktyka to między innymi również edukacja, dlatego że powinniśmy zwracać uwagę na to, jak nasze zachowania, nasz styl życia powinien wyglądać, żeby to ryzyko sercowo-naczyniowe zmniejszyć jak najbardziej. Się oczywiście da, dlatego że są pewne czynniki ryzyka, które są czynnikami, których modyfikować nie możemy, jak wiek, nasza płeć, pewne uwarunkowania genetyczne. Ale to wszystko, na co mamy wpływ, wymaga naszej uwagi i kontroli, ale żeby oczywiście odpowiednio się do tego ustosunkować, musimy wiedzieć, czym te czynniki ryzyka są. I my w takim najbardziej skrótowo rozumianym modelu zdrowego życia najczęściej myślimy o tym, żeby nie palić papierosów i ewentualnie zdrowo jeść, ale jest jeszcze wiele innych elementów, na które trzeba bardzo zwrócić uwagę właśnie w kontekście tego, żeby do rozwoju chorób sercowo-naczyniowych nie dochodziło, na przykład aktywność fizyczna, do której powinniśmy zachęcać, która jest bardzo ważnym elementem zarówno profilaktyki, jak i leczenia wszystkich chorób sercowo-naczyniowych. I to, co jest w mojej opinii najważniejsze w tej edukacji społeczeństwa, to rozpoczynanie tej edukacji od lat jak najmłodszych. To wpajanie małym dzieciom w przedszkolach, w szkołach podstawowych, jak człowiek powinien się zachowywać, żeby czynniki ryzyka różnych chorób, w tym chorób sercowo-naczyniowych, zminimalizować. To tam powinniśmy dzieci uczyć właśnie, jak to zdrowe życie powinno wyglądać. W edukacji dotyczącej chorób sercowo-naczyniowych bardzo ważne jest też to, żebyśmy oprócz tego, o czym rozumiemy profilaktykę, mówili o objawach chorób i właśnie takie inicjatywy jak chociażby dzisiejszy dzień poświęcony niewydolności serca w Państwa programie jest bardzo ważny, żeby uwrażliwiać społeczeństwo, że pewne objawy, pewne sytuacje mogą sugerować właśnie niewydolność serca i wdrożenie jak najszybszego leczenia dla tych pacjentów jest bardzo ważne w kontekście tego, żeby dłużej żyli, żeby lepiej funkcjonowali. Więc właściwie podsumowując to, co ja uważam, że w edukacji jest najważniejsze, w edukacji dotyczącej zdrowego stylu życia, to rozpoczynanie jej bardzo wcześnie, kontynuowanie oczywiście przez cały okres kształcenia, żeby zdrowe nawyki się utrwaliły, żeby właśnie społeczeństwo, które już jest dorosłe, było świadome tego, jak powinno żyć, ale również uczenie, stałe uczenie o tym, jak wyglądają choroby, na czym one polegają, jakie prezentują objawy, jakie ewentualne sposoby leczenia mamy, żeby społeczeństwo, które już ewentualnie jest chore, potrafiło też bardzo zaangażować się w proces leczenia, zaangażować się w cały proces diagnostyczny, żeby było świadome tej swojej choroby, bo wtedy będzie to leczenie, które my proponujemy jako lekarze, dużo bardziej skuteczne. W kontekście edukacji bardzo ważne jest też to, żeby przekazywane informacje były rzeczywiście prawdziwe i rzetelne, dlatego że jesteśmy zalewani przez internet, przez różne media informacjami, które nie zawsze są sprawdzone i które nie zawsze są uczciwe i często wprowadzają osoby z nich korzystające w błąd. Dlatego wszelki przekaz kierowany o chorobach sercowo-naczyniowych, bo w tym temacie mogę się wypowiadać, powinien być rzeczywiście zweryfikowany w kontekście tego, czy informacje przekazywane są rzeczywiście odpowiednie.
Dziękuję pani doktor bardzo za tę rozmowę. Moim państwa gościem była dr Marta Kałużna-Oleksy z pierwszej Kliniki Kardiologii Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, prezes Polskiego Stowarzyszenia Osób z Niewydolnością Serca. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.